Tak wygląda motocyklista, jak się nudzi.
W czasie deszczu dzieci się nudzą.
Właśnie. Hej, pogoda troszkę nam pokrzyżowała dzisiejsze plany.
No. Rano piękne słoneczko.
Mieliśmy sobie pojechać na mosty w Stańczykach. No ale
Jeszcze nic straconego.
musimy trochę z tym poczekać. Wczoraj trochę punktów zwiedziliśmy. No a dzisiaj na razie sobie tak siedzimy i się nudzimy. I czekamy. <laughs>
Aż przestanie ciapać. Chociaż już zaczyna być coraz lepiej, bo zaczyna być coraz więcej suchego lądu.
Przestanie banglać, to sobie pojedziemy.
Sucho. Sucho. Ciach, cyk.
Idzie Szymuś z wyprawy.
Zakaz wstępu ze zwierzętami tutaj jest.
Się obudził.
No.
Nie obudziłem się, tylko
Myśmy też w regulaminie wyczytali w pierwszym dniu.
Tak, w pierwszej godzinie pobytu.
chyba w drugim dniu, bo w pierwszym dniu nikt nawet regulaminu nie.
A jak nie? Od razu pierwsze to dopadliśmy regulamin.
Jak nie? Tak.
I wszyscy go podpisali.
Tylko zwyczajnie tylko nie przeczytaliśmy hasła do Wi-Fi, a cała reszta już była
O nie, nie trzeba było podpisywać.
Właśnie.
ogarnięta.
No.
Dokładnie.
Ale
Jechać. Jedziemy na wiadukty. Po drodze deszczu nie dogonimy, ale może zjemy w Gołdapi obiad.
Ale on nas dogoni.
Nie, bo on właśnie idzie w tamtą mańkę.
Nie.
Musimy jechać wolniej, żeby za szybko na wschód nie pojechać.
No to przeczekajmy jeszcze z godzinkę i wtedy będziemy mogli szybciej jechać.
Prawda?
Prawda.
Tak.
Co prawda, to prawda.
No.
Ale pomału się możemy zbierać.
Nie sposób odmówić prawdy prawdzie.
Tak.
No, tak.
Mosty w Stańczykach.
O tak. I teraz. Tylko teraz jak zrobić, żeby...
No właśnie tak.
Musimy na statyw tu ustawić.
Właśnie, ale to będzie krótki.
I teraz sobie każdy, żeby siadł na mocno.
Ale statyw będzie krótki. Jak nie, zobaczymy, jak się ustawi statyw, zobaczymy jak to.
Albo Piotrek zrobi kamerką GoPro.
No, bo tak to jest. Całkiem ładnie wyszło.
Czas jechać dalej. Bo ileż to można chodzić po moście. Jednym i drugim. Trasę trzeba ustalić.
Poniżej 65, godzina 35.
No tutaj przez Gołdap i Banie Mazurskie. Mamy 80 km.
Przez górę?
Co?
Przez górę, przez Gołdap?
Tak, tak, górą.